Panie Przewodniczący, państw, Państwo Prezydenci, Szanowni Państwo.
Powiedziałem, że tych trzech.
Ja będę krótko mówił już, bo dostosuję się do apelu y, mieszkańców. Natomiast jedna rzecz, taka refleksja, mogą Państwo słuchać lub nie. Ja jestem drugą kadencję radnym, byłem radnym w kadencji czternaście osiemnaście i szczerze tęsknię do czasów, kiedy ta aula była miejscem dyskusji na temat ścieżek rowerowych, stadionu, inwestycji w mieście, a nie non-stop tu rozmawiamy ostatnio o Unii Europejskiej, o Tusku, o Merkel. Ja już nie mogę tego słuchać tak szczerze, mam dość tej partii polityki. I teraz tak, polityka... Momencik, ale ja teraz mówię. Polityka migracyjna państwa nie leży w kompetencjach samorządu lokalnego, ani radnych, ani prezydenta. Zacznijmy od tego. Kolejna rzecz, panie pośle Małecki. Czekamy w Płocku od lat na inwestycje centralne, na S dziesięć, na obwodnicę zewnętrzną, na trzeci most. Jakoś pan taki aktywny w Sejmie przez ostatnie osiem lat w tych sprawach naszych, które są dla nas istotne, nie był. Jak tu jest aktywny w podburzaniu mieszkańców i wrzucania dziwnych filmików na Twittera. No sorry, no ale tak to działa. Proszę, proszę być aktywnym w sprawach, które są istotne w Sejmie, a nie przychodzić tu i uprawiać tu politykę na temat polityki migracyjnej. I ostatnia rzecz, jeszcze stricte w temacie, ostatnia z mojej strony rzecz. Poseł Małecki chyba z pięć razy powiedział o migrantach przerzucanych tu z Niemiec. Ja rozumiem, że mi mogą państwo w tym temacie nie wierzyć, rozumiem, że mogę być niewiarygodny, dlatego proszę obsługę auli o wyświetlenie slajdu. Jest to slajd z portalu, jest to slajd z portalu kresy kropka p l i były szef M S Z w rządzie PiSu mówi, jak to wtedy było. No więc teraz Niemcy nam zwracają tych, których PiS im tam nawpuszczał. No i tyle, ale ja rozumiem, sądząc po okrzykach na tej sali, referendum, referendum, że w tej dyskusji najmniej chodzi o fakty, nawet jeżeli przedstawia je były szef M S Z-u z PiSu, a chodzi o politykę. Także dziękuję. Na dziś koniec z mojej strony.